Cześć, witam serdecznie w sto dziewięćdziesiątym czwartym odcinku mojej serii z polskimi płytami winylowymi. Wojciech Waglewski, bohater tego odcinka, czyli grupa W W, to absolutny ewenement na polskiej scenie muzycznej. E, twórczość Wojciecha Waglewskiego jest tak specyficzna, że naprawdę czasami e, trzeba te płyty parę razy przesłuchać, żeby zrozumieć, o co, co autor miał na myśli. Ale nie ma w tym nic złego, dlatego że jest to bardzo oryginalny sposób wyrażania siebie, bardzo oryginalny sposób wypowiedzi artystycznej, jaką Wojciech Waglewski stosuje. Mimo wszystko, że i tutaj dobrze, duży plus za to, że ta muzyka jest e, trudna i e, twórczość Wojtka Waglewskiego jest trudna i wymagająca, zmuszająca do e, myślenia. Bardzo dobrze. Dlatego grupa W W ma e, zagorzałych wręcz fanów. Natomiast zaczęło się od oczywiście debiutu wydanego w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. Dla mnie właściwie każda płyta W W to taki koncept album. Bo spójrzmy nawet <clears throat> na <clears throat> utwory, które znalazły się na debiutanckim albumie. <clears throat> Strona pierwsza, wizyta pierwsza, druga, trzecia, czwarta i faz, faz jeden, faza pierwsza, druga, trzecia, czwarta i faza, faza. Tutaj, moi drodzy, z tytułów na dobrą sprawę nie dowiemy się nic. Natomiast grupa W W, jej debiut, który ukazał się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, to absolutny klasyk. Jedna z najważniejszych płyt wydana w tym wypadku przez grupę. Chociaż mówię jedną zasadniczą rzecz zawsze, że płyta debiutancka zawsze jest ważna. Po nagraniu tej debiutanckiej płyty W W zdecydowali się nagrać album koncertowy, który nazwali po prostu W W Koncert. I tu też ciekawa rzecz, ponieważ Na tym koncercie, na tej płycie koncert, zagrali kilka nowych kompozycji, które nie doczekały się studyjnych odpowiedników i po prostu zostało to nagrane, jak to się mówi, live. Natomiast sam ten koncert też wyszedł bardzo fajnie, o ile, tak jak mówię, zrozumie się przekaz grupy W W, a szczególnie jej lidera Wojtka Waglewskiego. W W Koncert. Tak ta płyta wygląda. No i mamy tutaj już w sumie trochę nowych utworów. Flota Zjednoczonych Sił. E, co się stało z moim cieniem? Znikam. Wizyta to oczywiście z debiutanckiej płyty. W W Koncert Poland. Poland. E, Polton. Polton, wydawca tej płyty, opatrzył tą płytę numerem, zaraz zobaczymy. Numerem katalogowym, moi drodzy, L P P zero trzydzieści dwa. I tutaj jest jedna zasadnicza rzecz. Ta folia tutaj jest do wymiany, dlatego że dostał się do niej piasek i dobrze, że zwróciłem na to uwagę. Później zostanie wymieniona. Dobrze, moi drodzy, yy, pora na kolejny album W W. Płytę, którą również uważa się za najlepszą obok debiutu, za, na album Snopowiązałka. E, ta płyta już zdecydowanie ma e, zagorzałych fanów i trudno się dziwić. Jest troszeczkę inna od dwóch poprzednich i rzeczywiście można by ją uznać za jedną z najlepszych w dorobku W W. Tutaj, y, moi drodzy, em, troszeczkę taka mała zmiana, dlatego że tutaj mamy już, e, tutaj mamy już e, jak gdyby normalne utwory. E, troszeczkę, troszeczkę Wojtek Waglewski odszedł od e, debiutanckiego koncept albumu i tutaj mamy e, poszczególne już utwory takie jak Zasnuty, czy Senator, czy Ja żyję. Generalnie rzecz biorąc, Snopowiązałka całkowicie zasłużenie jest uważana za jedną z najlepszych płyt zespołu. Płytę wydał Pronit, opatrzył ją numerem P L P zero pięćdziesiąt dwa.
Proszę bardzo. Mamy kolejny album W W. No i przyszedł czas, moi drodzy, na rok tysiąc... Aha, no właśnie. I tutaj mamy ciekawostkę, dlatego że Snopowiązałka wyszła w roku osiemdziesiątym szóstym. Tak by sugerowało jak debiut, a tutaj mamy już w sumie trzecią płytę. Ehm, Ciekawym, ciekawym projektem Wojciecha Waglewskiego okazała się płyta dla dzieci Małe W W. Małe W W wydało dwie w sumie płyty, druga ukazała się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym i również była na winylu. Małe W W będę omawiał przy okazji, przy okazji płyt z bajkami, z piosenkami dla dzieci. Mam tą płytę również. Natomiast w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym grupa W W powraca jak gdyby do poważnego grania i ukazuje się płyta z środy na czwartek. Dla mnie z kolei ta płyta jest najlepszą w dorobku Wojtka Waglewskiego, numer katalogowy S X dwa tysiące osiemset jeden. Płyta wydana w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. I to jest jednocześnie ostatnia płyta W W, którą póki co posiadam w swojej kolekcji. Natomiast wiem, że e, jeszcze bodajże wchodzi w skład płyt winylowych płyta Seszele. Chyba. A na pewno bardzo rzadki temat, który ukazał się na winylu w roku dziewięćdziesiątym pierwszym, była jeszcze płyta Waglewski gra żonie. E, natomiast jeżeli chodzi o W W, no to mówię, wpisuję bezpiecznie prawie komplet. Płyta i taka em, wkładeczka z tekstami. Ją można otworzyć i do tej przegródki tutaj można włożyć tę płytę. Moi drodzy, zapraszam na kolejny odcinek.